Dzień dobry Państwu, program Rozmowa Dnia, w którym gościmy dziś, a właściwie to my gościmy w Bibliotece Publicznej w Kleczewie i będziemy rozmawiać z dyrektor biblioteki, panią Magdaleną Siupą. Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Pani dyrektor, w końcu nadszedł ten cudowny czas, kiedy poluzowali nam obostrzenia i możemy wyjść do ludzi i zrobić im chociaż namiastkę tych imprez sprzed lat.
Dokładnie, to jest tylko na razie namiastka, bo na dzień dzisiejszy może być pięćdziesiąt osób na, na zewnątrz. Już w ogóle nie ma na razie mowy o imprezach zamkniętych w pomieszczeniach, dlatego wiele rzeczy, które były zaplanowane, są przesunięte. Już nawet nie, nie określam się datą, bo, bo mi potem głupio odwoływać kolejną imprezę, a, a nie mamy jeszcze żadnych wytycznych takich, e, takich twardych, więc czekamy, ale to, co możemy, to już jest, e, już jest prawie, że dopięty na ostatni guzik i zaraz ruszamy z naszą pierwszą imprezą, więc się cieszymy.
Pani dyrektor, a właśnie a propos pierwszej imprezy, to najbliższa już trzydziestego pierwszego maja w Budzisławiu.
Tak, trzydziestego pierwszego maja w Budzisławiu organizujemy Dzień Dziecka dla dzieci z Budzisławia i nie tylko. Zapraszam wszystkich serdecznie, do małych i dużych. Robimy to wszystko własnym sumptem. Oczywiście korzystamy z gościnności i uprzejmości pana Daniela Bednarka, który użycza nam dmuchańca i z tego dmuchańca wszystkie dzieci będą mogły w tym dniu skorzystać za darmo. Będzie rów-, będą również bańki mydlane, będzie wata cukrowa dla każdego dziecka za darmo, malowanie twarzy, e, zabawy przy muzyce, eksperymenty naukowe, e, zabawa z muzyką, piosenką. Zapraszam serdecznie wszystkie dzieci. Myślę, że atrakcji nie zabraknie, bo będzie również malowanie na folii. E, dzieci spędzą miło popołudnie. Serdecznie zapraszam wszystkich.
Także proszę Państwa, w ramach przypomnienia trzydziestego pierwszego maja, godzina trzynasta, pod wiatrakiem w Budzisławiu Kościelnym, Dzień Dziecka. Już teraz razem z panią dyrektor.
Zapraszam.
Tak, zapraszamy.
Jeśli ktoś pracuje i, i może być później, to jesteśmy do dziewiętnastej i będziemy do dziewiętnastej, e, dla Was i dla dzieci, więc zapraszam serdecznie, a jeśli się okaże, że o godzinie dziewiętnastej piętnaście przyjdzie jeszcze piętnastu dzieci, to też z nimi będziemy i się pobawimy, więc zapraszamy.
Pani dyrektor, ale to nie wszystko, co przygotowaliście, bo jeszcze w czerwcu czeka nas bajkowe wydarzenie.
Tak, i to na to wydarzenie nie możemy się już doczekać i, i ono jest dla nas bardzo ważne, jest realizowane z Instytutu Książki. Projekt pod tytułem Bajkowa Biblioteka, więc częściowo jest finansowany z, z Ministerstwa Kultury i Sportu, więc już tym bardziej nie możemy się doczekać. Zawsze takie imprezy wiadomo, że są dopięte na ostatni guzik i, i jest wiele fajnych atrakcji. I nasz projekt dotyczy dwóch dni, osiemnastego czerwca. I może opowiem o tym dniu. osiemnastego czerwca mamy spotkanie z ilustratorem książek. Mamy spotkanie również z panią Roksaną Jędrzejewską-Wróbel. Na pewno wszyscy wiedzą, że pani Roksana napisała książkę Kosmitek i również Florkę.
I po spotkaniu z panią, panią Roksaną Jędrzejewską-Wróbel będzie o dziewiętnastej trzydzieści plenerowe kino dla dzieci i będą wyświetlane pamiętniki Florki. Wszystkie dzieci zapraszam, ale żeby się też dzieci nie nudziły między zajęciami, będzie do ich dyspozycji dmuchaniec, będą mogły skorzystać i w tym dniu między spotkaniami się świetnie bawić na dmuchańcach. A dziewiętnastego czerwca jest to sobota, ten dzień opiewa w wiele innych fajnych atrakcji. Na przykład spotkanie z Domisiami, koncert, który się odbędzie o godzinie osiemnastej na, przed biblioteką. I już serdecznie zapraszam. Będzie również spotkanie z panem poetą. Pan poeta show już kiedyś gościł w naszej gminie i myślę, że wszyscy, co widzieli spotkanie z panem poetą, z przyjemnością przyjdą na spotkanie, dlatego że wydał kolejną książkę, o której jeszcze u nas nie opowiadał. A spotkanie z nim nie jest zwykłym opowiadaniem, jak przed chwilą wspomniałam, tylko jest super przedstawieniem. Integruje dzieci, dzieci się świetnie bawią, jest dowcipny i naprawdę ma podejście do dzieci, więc zapraszam serdecznie. To, że nasze wszystkie e, największe atrakcje zaczną się od siedemnastej, nie znaczy, że nic się tu nie będzie działo, bo już od piętnastej będą do wasze do dzieci dyspozycji trzy dmuchańce, będzie również malowanie twarzy yy, i wszyscy bibliotekarze będą przebrani za postacie z bajek, więc już trzymam kciuki. E, słuchajcie, dorośli też Was zapraszam, przebierajcie się, dzieci przebierajcie, przychodźcie, ma być bajkowo, pięknie i kolorowo i my też dołożymy e, wszelkich starań, żeby tak było.
Nie, no będzie. Nie, najważniejsze oczywiście tutaj jest pogoda, bo bez pogody nie zrobimy nic.
E, nie, nie, ona jest zamówiona, spokojnie.
Tak, pani dyrektor <laughs> już złożyła zamówienie.
Tak, nie, pogoda faktycznie jest bardzo ważna, bo, bo to jest najważniejszy punkt, żeby było ciepło. Już nie mówię, żeby było upalnie, tylko po prostu, żeby nie padało i o to, o to się módlmy. Jeszcze chciałam powiedzieć, że dla każdego dziecka będą, są przewidziane słodycze, lody, yy, napoje, więc spokojnie rodzice mogą przyjść, przyprowadzić i, i się świetnie bawić z dziećmi, nie ponosząc z tego tytułu żadnych kosztów. My wszystko zapewniamy.
Pani dyrektor, a kolejne miesiące?
A kolejne miesiące stoją pod znakiem zapytania, gdyż mamy na projek- napisane kilka projektów. Jeśli się tylko, jeśli się coś uda e, zrobić, to pierwsze spotkanie na pewno będzie dotyczyło kultury żydowskiej. E, biblioteka ogłosiła ten rok rokiem kultury żydowskiej i, i bardzo jest mi jest przykro z tego względu, że nie możemy nic zrealizować, ale myślę, że już w czerwcu będzie pierwsze spotkanie z dyrektorem e, Domu Kultury w Zagórowie. On bardzo żyje kulturą żydowską, jest bardzo w to wciągnięty i myślę, że nam przybliży to, co tak bardzo lubi i czym się zajmuje, więc jeśli tylko coś będziemy wiedzieć, to na pewno się ukażą informacje w mediach. No i kolejnym naszym takim punktem, który się na pewno w czerwcu odbędzie, będzie promocja książki Maćka Grzeszczaka, ale o tym powiem innym razem, nie mogę zdradzić na razie tutaj tajemnicy.
Pani dyrektor, ja bardzo dziękuję za wywiad i życzę powodzenia.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo.
Państwu również dziękujemy. Naszym gościem dziś była Magdalena Siupa, dyrektor Biblioteki Publicznej w Kleczewie.